Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie krem nawilżający do rąk. Jest to krem Nivea Soothing Care. To jest taki specjalny krem nawilżający, który, jak sami widzicie, został wykonany tutaj z ekstraktem z aloesu i olejkiem jojoba. Długotrwale łagodzi właśnie suchą skórę dłoni i szybko się wchłania, tak? Jeżeli zatem macie jakieś tam problemy z suchymi dłońmi, jeżeli macie jakieś tam problemy po prostu z tym, że wasza skóra jest dość sucha, no to wtedy myślę, że warto spróbować, wypróbować sobie właśnie taki krem do rąk. Dla mnie jak najbardziej jest to bardzo dobra propozycja, jeżeli chodzi właśnie o kremy do rąk. Po pierwsze, cena dość fajna, ponieważ taki krem 75 ml w takim opakowaniu, w takiej buteleczce zakupicie za około 7 zł w sklepie, tak? Jeżeli zatem szukacie w miarę niedrogiego kremu do rąk, no to wtedy właśnie taki krem Nivea właśnie z ekstraktem z aloesu będzie tutaj dość dobrym wyborem. Jeżeli chodzi oczywiście o sposób korzystania z takiego kremu, wystarczy po prostu nanieść niewielką ilość na dłoń, wmasować taki krem, no i on dość szybko się właśnie wchłania, dość szybko rzeczywiście ten cały proces przechodzi, no i generalnie dłonie dość fajnie wtedy później się prezentują, są nawilżone, tak, no i rzeczywiście ten naskórek gdzieś tam się odnawia, tak. A zatem jakbym miał ocenić właśnie ten produkt, no to tutaj wystawiłbym notę 9 na 10, jeden myślę z ciekawszych kremów do rąk na rynku. Stosunek ceny do jakości jak najbardziej fajny. Myślę, że tutaj mogę z czystym sumieniem polecić Wam właśnie ten krem Nivea Soothing Care. Natomiast ja też jestem ciekaw Twojej opinii w tym temacie. Koniecznie napisz mi w komentarzu, jakie jest Twoje zdanie na temat tego kremu do rąk oraz z jakiego kremu do rąk Ty korzystasz generalnie na co dzień. A zatem tak to wszystko prezentuje się w kwestii tego kremu. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.